Siema, witajcie w szóstym odcinku z Medal of Honor Allied Assault. Yy, zaczynamy od tego miejsca, w którym skończyliśmy ostatnio. Chyba ich tu więcej już nie będzie. Chyba idą tu. Nie lubię tego momentu tej gry. Skąd? O ty gnoju. Bo tu ich się dużo zleci. Właśnie, a tam ich jest tyle. Jeszcze każdy ma snajperkę. Jeszcze biegnie pies. Kurde. Jak ich się tu wleciało? Dobra. Tam już jest chyba czysto. <clears throat> O, jeszcze jest ich tam. Dobra. <clears throat> Wbijamy dalej. Coś może będzie. O, amunicja. Dobra. Dobra. No i właśnie tutaj zaczynamy najlepszą misję w grze. Jak już od kilku odcinków cały czas o tym mówię, ponieważ bardzo ją lubię.
Tu nic nie ma. No to wbijamy na dół. <clears throat> I teraz właśnie ją zaczynamy. Będziemy się przebierać za niemieckiego żołnierza. Tego bardzo ją lubię. Nie strzelają do nas. Trzeba to zrobić szybko. O właśnie. Dobra. Misja polega na tym, abyśmy wysadzili łódź podwodną, która została zaprojektowana przez Niemców. Teraz musimy ich zabić. Yy, takich naukowców. Raczej zabić. Tam musimy jakieś takie urządzenie rozwalić. Yy. Trochę mnie wkurwia ten koleś. O, dobra. Tylko tu jest jeszcze taki jakby generał, czy generał, jakiś taki dowódca, który nie wiem dlaczego jak mnie widzi, to mnie od razu chce zabić. Nie rozumiem go. Jest tu alarm, dlatego tamci są głusi, więc się nie kapnęli. Idziemy tu. Nie lubię, jeżeli nakryją mnie. Właśnie tutaj są te łodzie. Idziemy sobie dalej. Musimy teraz poczekać, aż ten oficer, który przed nami idzie, wejdzie tam na górę. Ponieważ musimy wziąć od niego papiery, raczej zabić go i ukraść mu papiery, bo nie dostaniemy się tam do przodu, a musimy, bo tam jest łódź, którą musimy, tam jest łódź, którą musimy wysadzić. Tego idziemy na górę.
O, chyba się zdradziłem. No i się zdradziłem, no świetnie. Chyba się nie zdradziłem. Och, kurde, mogłem za tak blisko za nim nie iść. Kurde, kapli się. O, nie lubię takiego czegoś. No spierdzielać. O nie! O kurwa. Ja pierdzielę. Kurwa mać. Ja pierdolę. Uciekajmy. O kurwa. A, se zjebałem. Mogłem, kurde. Ale trudno. Taką fajną misję. O fuck! Ci się już też kapli? Jaki pedał. Ale może ci się nie kapli? O, widzicie? Nie kapnął się. O kur... No, kurwa. Masz ty jeb. Jeb. Masz kurwa jeszcze. Jeszcze ty kurwa, no masz kurwa. Wypierdalaj. Gdzie to trzeba było? O fuck, chyba nie zdążę. A, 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 a. Spierdalamy do góry. No teraz mam przejebane. Kurwa. Ja cię pierdzielę. Chuj ci w dupę. Kurde, muszę się gdzieś schować, bo mnie zajebią. Dobra, teraz ich tu <coughs> muszę pościągać. I zaraz będzie piękny wybuch. Właśnie. Mało H P. Ale jakoś poradzimy. Dobra.
Fuck. O, wygnoje. Ty pedale. Dobra. Tutaj zakończymy nasz szósty odcinek z Medal of Honor Allied Assault, yy, więc zapraszam do oglądania wcześniejszych odcinków i do subskrybowania kanału. Na razie.